Cześć! Z tej strony Marta i witam Was na kanale Mazurka e, Plener. E, dzisiaj e, przyszło do nas zamówienie ze znanego sklepu. Wszyscy go znają, wiadomo, że e, obfituje w sportowe e, ciuchy przede wszystkim. E, udało nam się zdobyć na wyprzedaży kilka ciekawych rzeczy. E, no i może e, pokażę Wam e, troszkę. E, więc zaraz otwieram ponownie pudełeczko i pokażę Wam, co jest w środku. I mamy tutaj przede wszystkim sportowe rzeczy, bo jak wiecie, e, u nas ogólnie króluje taki styl. E, udało mi się zdobyć e, coś i dla mnie, i dla Pawła, więc zaraz Wam pokażę, jakie były nowości na wyprzedaży. Mamy tutaj kilka rzeczy, dlatego taki em, duży karton. I są to bluzy takie sportowe, to są akurat sukienki e, sportowe. I e, jest to taka zwykła bluza e, czarna. E, do getrów będzie w sam raz, tylko trzeba to jeszcze wyprasować potem, bo niestety pogięte. E, mamy też taki sam odcień e, zielony, ciemnozielony. Proszę bardzo. O, i też taka sportowa bluza do getrów, e, więc na wiosnę e, będzie akurat i do adidasów w sam raz. E, jeszcze tutaj mamy e, bardzo ładną bluzę. E, jest ona buldożki. Zobaczcie, jakie śliczne buldożki. Super, nie? Które Wam się najbardziej podoba, bo mi oczywiście krówka, łaciaty. No, bardzo ładne są. Naprawdę. Fajny materiał, misia ma pod spodem, e, więc e, dosyć przyjemny. Kapturek jest, więc wiatr nie straszny. No i ładny beżowy odcień. E, jeszcze mamy tutaj e, coś niesportowego. Tak mierzyłam, mierzyłam, zostawiać, nie zostawiać, ale w sumie e, wyszedł bardzo e, ładny krój e, tej sukieneczki. Zaraz Wam pokażę. Ojejku, jeszcze przewrócona. No ale bardzo, bardzo ładna jest, taka w stylu retro. E, I zaraz, zaraz będziemy mieć, zawiążę ją tylko jeszcze tutaj e, pod szyją, aby Wam pokazać cały e, krój. Jest bardzo ładna. Tutaj schowam tą metkę. No, super, nie? O, ma retro groszki. E, jest taka klasyczna czarna, e, zwiewna, e, nieobcisła, e, wygodna. Ma tutaj e, ładne wykończenie przy szyi. E, no i bardzo, bardzo e, mi się podoba. Z tyłu jest też taka prosta, klasyczna, troszkę odcinana na dole, więc chyba bardzo, bardzo fajna. I dla Pawła też się znalazło kilka rzeczy e, i jest to e, taka Złoto-rudawa bluza. E, Paweł lubi takie bluzy na misiu, więc będzie chyba e, ok ogólnie. E, no i są e, też mm, w takim przyjemnym materiale. Druga bluza to jest bluza typowo jeziorna, e, no jeziorno-morska. E, też przyjemny ma materiał. E, misia ma pod spodu takiego e, troszkę lżejszego. E, no i tutaj ma taki e, symbol e, wioseł. Bardzo ładna. Od razu gdy ją zobaczył, to stwierdził, że jezioro, jezioro. No i są jeszcze dwie koszulki, e, też w bardzo dobrej cenie, one były po dwadzieścia złotych, e, więc e, super cena i bardzo fajny e, wzór. I jest to lisek! I lisek tak samo e, wygląda sobie, jak chodzą po Mazurach. Też bardzo mu się spodobała. E, no i granatowy kolor, czyli ulubiony kolor Pawła. A trzecia e, taka koszulka, nie, to druga koszulka, to jest e, oczywiście e, w koteczka. I jest to Sylwester. I też bardzo ładny wzór, e, taki e, właśnie kreskówkowy, e, fajny, z czerwonym noskiem tutaj Sylwester. E, no i bardzo też nam się to e, podoba. I super właśnie wyszło to zamówienie, gdyż dużo było przydatnych e, rzeczy, e, dużo takich, w których ogólnie chodzimy, e, jeździmy e, i ogólnie są nam bardzo przydatne. E, no, nam się ogólnie bardzo te rzeczy spodobały, może zobaczycie nas kiedyś na jakichś filmikach, jak jesteśmy w to właśnie e, ubrani. No i my zbieramy się zaraz na spacer. E, pogoda jest taka e, średnia, miało być e, ciepło e, i bardzo słonecznie, no jest troszkę chmurek, e, troszkę wiatru, e, też miało być tak ciepło, dziesięć stopni, a było minus cztery na minusie. E, ja spakuję rzeczy zaraz, e, sprzątam, no i uciekam. Wam życzę miłego popołudnia, miłej soboty, e, no i dobrego humoru. Więc do zobaczenia, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, no i wpadajcie na Instagram mazurka plener. Pa, pa!